W okresie stanu wojennego studenci mieszkający w akademikach Politechniki, zapalając lub gasząc o określonej porze światło w swoim pokoju, tworzyli na nim wielkie symbole Polski Walczącej i Solidarności. Milicja reagowała natychmiastowo, wyłączając prąd w całym akademiku. Wtedy studenci walili głośno w parapety, żeby przegonić Wronę, czyli Wojskową Radę Ocalenia Narodowego. dwadzieścia osiem lat po tych wydarzeniach mogliśmy obserwować podobną, ale już komputerową animację wykonaną również przez studentów. Niestety nie wszystkie zatargi z ówczesnymi władzami kończyły się bez ofiar.
Historia oceni nasze działania. Awanturnikom trzeba skrępować ręce.
To krępowanie rąk nie było tylko przenośnią. Podczas pacyfikacji kopalni Wujek od milicyjnych kul zginęło dziewięciu górników, a kilkudziesięciu zostało rannych. Kapłan Solidarności ksiądz Jerzy Popiełuszko dziewiętnastego października osiemdziesiątego czwartego roku został uprowadzony, torturowany i zamordowany. jedenastego grudnia przed gmachem głównym Politechniki Wrocławskiej otwarto wystawę pod tytułem Ofiary stanu wojennego, przygotowaną przez I P N oraz N S Z Z Solidarność Politechnika pod honorowym patronatem rektora Tadeusza Więckowskiego oraz dyrektora I P N. Wystawę można oglądać do dwudziestego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku.